Siema wszystkim, ja jestem Makasoka, a to jest mój kolejny odcinek z Zagrajmy w Terraria z Makasoką. W dzisiejszym odcinku mam zamiar dobudować sobie część do domku, żeby postawić tam łóżko. Tak, zrobiłem sobie już łóżko, zebrałem dużo rzeczy, zobaczcie. Mam tak, 12 diamentów. Znalazłem, proszę Państwa, 12 diamentów, jeden safir, dwa amestysy, o, 20 bomb mam. No i tyle. Tutaj jeszcze mam silver ore, tu sobie zrobiłem ogniste strzały. No to tak. Dzisiaj znów będzie niespodzianka. Uwaga. O, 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 tak. Miasteczko, miasto, zamek. Jupi. To sobie zrobiłem takie już na łóżko, ale to będę musiał usunąć. Tutaj jak widzicie mam takie miasto, sobie zrobiłem. Tutaj mury. Tu właśnie zombiak mi idzie. No chodź, chodź. Os, os. O, hihi. No i tak to jest. Ciągle mi się do drzwi dobijają. Dobra, więc krótkie cięcie. Czołem. Dobra, jesteśmy razem. Okej, więc zaczniemy od usunięcia łóżka i zakopania tego miejsca. Albo nie, nie. Wow! Widzieliście to? Hihi! Dzięki gwiazda, to sobie takie drzewko wyhodowałem. Dobra, bierzemy łóżko. Ach, nie mam miejsca, to szybko oddać do skrzyni rzeczy. A w skrzyni mam co? O, takie coś. Okej, 5 gwiazdek. Jeszcze 10 potrzebuję. To nie potrzebuję. Tego też. Szkło. I może to. Dobra.
To sobie zostawimy. Więc tak, dobudujemy sobie część tutaj. Więc trzeba zniszczyć to. O, siekiera. Okej. Te drzwi sobie zostawię. Albo dużo musiałem spędzić czasu, żeby glinę znaleźć, to z czego się robi to. Masakra była. Ale przy okazji znalazłem te diamenty, nie? To się liczy. Dobra, drewno. To może tutaj zaczniemy. Nie, drzwi. Tak. Piach się przyda. Widzicie, mam 17 stronghold, ten potków, nie? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jak to usunę? Fuck. No. Jedziemy. Zium. I teraz jak duże? No. Okej. Potrzebujemy jeszcze tylko to. Zamiast dirta, tak. I robimy raz. No spadaj. Nie. Tabliczkę. Edit. Domek Makasoki. Makasoki. Okej. O, wstaje nowy dzień. Tak będę musiał wchodzić. O. No, wchodź. Dobra. Mam szkło może? Nie, oddałem. Dobra, to później zrobimy. Oki, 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 oki. Krótkie cięcie, ja usunę ten tutaj mur i widzimy za chwilę. Czołem. Dobra, jesteśmy już. Jak widzicie, zrobiłem podobny domek do tego. Tutaj mam jedno wejście. Okej, więc dajmy łóżko.
I kurde, nie chce się nic zrobić, dobra. Spadaj stąd. No, nie. Dobra, zostawię sobie tak. <sighs> Nice, dobra. Pójdziemy sobie teraz do kopalni. Pokażę wam ją. A, zarosło mi wszystko. Mieczem. Fuck. Hopaj, hopaj, młody hopaj. Pokażę wam... O, już tutaj się zaczyna. Pokażę wam tylko tą jaskinię i skończymy odcinek, bo... Niestety muszą iść. Nie, to nie to. Tutaj. Rzek zarosło. Dobra, idziemy. Teraz tu. Gdzie się widzę, że zakopałem. O, koper. Jemy. Kurwa, zmyło mi. Tam jakiś koper, o, tu pełno gliny. Piasek, ziemia, dirt. Hihihi. Dobra. Zagrodzić trzeba. Nie. Wchodź, no wchodź. Wykopiemy sobie. Iron ore. Dobra, idziemy dalej.
Chwilę, ja tu byłem? Nie przypominam sobie. O, pajęczyna. What the fuck? No, ale w tej jaskini ten chodzę, to jest pełno. Muszę sobie zobaczyć, o. O kuźwa. O, <laughs> dobra, skończymy ten odcinek. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mnie. I do zobaczenia. Cześć.